Wygrywamy, obiecuję ci.
Mordo, jak, jak przegramy, to ci dychę przelewam.
W takich warunkach.
Dychę ci przelewam, jak przegramy.
Jak, jak przegramy, mi przelewasz dychę, tak?
Tak.
Dobra.
Ale jak będziesz trollował, to jadę do twojego Węgrowa zasranego i ci chłopie pod, pod,
Ja nie trolluję. Ja nigdy nie trolluję.
W sumie?
poderżnę jaja.
Ja nigdy nie troluję.
Trollować za dychę? Worf.
No, mówię, że jak będzie trollował, to mu poderżnę jaja.
Ja nigdy nie troluję.
Nie ma trollowania.
Twenty minutes later.
A spierdalajcie, przez was straciłem dychę.
Ja pewnie rangę straciłem, więc w sumie to kurwa rekompensujesz mi.
A w sumie nie muszę ci nawet przelewać.
Esa?
Tutaj działa falka? Działa zajebiście.
Jestem szybszy.
S V
<laughs> Kurwa, Artur jest szybszy.
S V X jeden.
Co jest?
Milak szlaguje tego.
Akceptuj.
Ej, a wiecie co? Grałem kiedyś z ziomalami mojego kuzyna, no nie? I oni są ze wsi. I jeden z nich miał strasznie chujowego kompa, gdzie mu ledwo C S łaził i jak zacząłem tak spamić, to mu rozjebałem laptopa. Bo się ściął i chłopie nie mógł, nie mógł już go odpalić.
Co jest?
Ale jedna,
Sześć asyst ma.
Bo jestem
jedna asysta,
Jeden.
lepszy.
jedna asysta to jeden punkt.
Ej, jak, jak wyłączyć tą? Jak włączyć tabelę?
Pod tab.
Tabem?
Okej.
Wydalasz w ogóle. Idź pierwszy, bo ty jesteś przynęta. Tak chuja zrobię.
Nawet wabika kupił. Seks, he, under. Dawajcie under, kurwa, co będziemy się pierdolić.
Kurwa.
Dawaj. Shifcik, shift.
Tylko młodość w tym C S-ie
Tylko shiftem.
Wiem, wiem.
przeżywa.
Shifcik, shifcik.
O!
Tak, dobrze.
Najpierw. Dobra, chodźmy.
Oczywiście nie.
Pikuję tutaj na rampę, uważajcie.
Powiedz mi, gdzie on piknął, powiedz mi, gdzie on piknął, z której strony.
Z lewej jest.
O, dzięki, kurwa.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
<laughs> Okej. A w co on wcelowany, przepraszam bardzo.
Shorta, gdzieś tam jego ziomek.
Kolegę, kolegę oglądał.
Dupę mu patrzył.
Mordo, patrz jakiego fajnego. O.
Wbijasz na C S albo jesteś martwy, chłopie. Moi ludzie cię dojadą, rozumiesz? Bo potrzebujemy jednej osoby, mamy czwórkę.
Jedzie.
Bo Skrzypek ma małego chuja i chuja starego w dupie i w mordzie matki. Potrzebujemy ciebie. No to wpierdalaj z tym wieśkiem, mordo, mamy free wina. Skrzypek dostał dychę, jak przegraliśmy grę, więc jak ty też chcesz zarobić, to dawaj.
Nie, chłopie, nie będę grał.
No zagraj, potrzebujemy cię, no. Jednej osoby, teraz. Nie znajdziemy nikogo. Jesteś nam potrzebny, Dominik.
Nie znajdziemy, bo Antek ma za niską rangę i nie możemy grać.
Antek ma S jeden, a my mamy goldy. No, dawaj, Dominik.
No ty kurwo jebana, no. Chuj ci w dupę, jak nie przyjdziesz. Ja kurwie, ale on jest wredną dziwką jebaną. Spamimy mu teraz, chłopaki, jebać cię. Jak jutro Dominik będzie chciał grać, to nie gramy z nim.
Rangi tak nie bije.
No.
Dokładnie.
Oh shit.
Ziółki.
Cześć.
Ejo, awka nam idzie. Ejo.
Właśnie widziałem, nie wiem.
Patrz jak się <laughs> Mówię ninja.
Kurwa. To jawka wcelowana, kurwa, ten idzie.
Rób to samo co ja, nigdy cię nie trafię.
Kurwa.
Czy nie?
Robimy to, chłopaki, ugrywamy, mówię wam.
No.
A few moments later.
Chory chłopaki.
Jak spadłem, jak spadłem, to siedzicie na moim koncie i nie boostujecie, dopóki nie wracam do koła Laura.
Nie no.
<laughs> My tego nie wypustujemy szybko.
Słuchaj, nie chcesz, żebym ja to boostował. <laughs> Najwięcej śmierci człowiek Batman.
Ja pierdolę. O, shish.
Sejwuj to.
Jeszcze hałasu trochę zrobimy.
Zajebisty pomysł. Kurwa, wiedziałem.
Dobra, da radę. Imo.
Tak ta piłka leci. Może ktoś będzie chciał kopnąć.
Ejo.
Chyba straight się skończy. Uważaj. No wyrwiesz.
Poczekaj, flashuję.
Kurwa.
Zajebiście.
Zbity ten mit leży.
To co?
Pierdolę, po- do
Tu
Jest.
prawej jest, do prawej.
chora.
Tak.
No wiem. O, jeszcze jeden nam idzie. Nie.
Trzech jest na midzie.
Co wy
Czekajcie,
On mi się, on mi się pojawi i zniknie.
odpierdalacie?
Mit nikogo nie ma. Dobra, jest jeden mit.
O, ale najedzie na pysk.
kurwa, nie, no nie gram w to, no. Non stop, kurwa, pięćdziesiąt H P.
Jeden za W P.
Kurwa mać.
Co ty robisz?
<laughs>
Komputer.
Jest tutaj zaraz. Tu gdzieś
I to nie na Summoner's
Jak gra...
albo pod pałacem.
Rift.
O, no i
No ja pierdolę,
Jak grałem
Nejdzik.
no czemu ja dostaję w każdej rundzie?
Pieniądze.
Zblokowałem te okno.
A umiesz na kuchnię?
Umiem.
To rzucaj na kuchnię. Ale na to okienko pierwsze.
Ja też umiem.
Bo cię kurwa nauczyłem i się nie chwal. Czego ci się nie chce?
Dobra, się będziemy pierdolić.
No to wchodź, kozaku.
No.
Gdzie ty patrzysz?
Monkey.
Patrzysz?
Zblokowałem.
Jak ci chłopie łeb poleciał do tyłu. <laughs>
Nie, nie wiem gdzie to.
Patrz to.
Co ty robisz? <laughs>
Ja pierdolę! Wiesz co, powiem tak, pomysł idealny, ale wykonanie okropne.
Już mogłeś kosę. Już kosę mogłeś wjebać nawet.
Co? Co to było? Ja bym to lepiej zrobił.
Wiesz? Bo...
Celową godzinę i jeb.
I te pierwsze cztery strzały z taką nadzieją, nie?
Mówię.
Dzięki.
Aha, dobra, aha, dobra, aha, dobra, aha, dobra, aha, dobra.
No dobrze, karma cię złapała.
Nie pikuj.
Ja chcę tu broń.
Zamknij mordę. Kurwa.
Nie pikuj, jaka W P mają!
O Jezu.
Zamknij mordę.
Co jest?
Lol.
No.
No, lol.
Short, short.
Shortcik, dobra.
Short, short jest short.
Eo, dobra, dobra, dobra.
Na czas graj. Nie, schowaj się.
Czemu ty trolujesz, Antek?
A ja mu osiemdziesiąt zadałem.
To jest forma.
Ej, uciekaj, uciekaj! Ja bezbejtuj ich, żeby tu przyszli.
Nie, troluję cię.
Paka w
A nie ten twarz.
Eo, oddychać nie mogę.
budowce jak coś. Ej, to działa, nie dostał. Patrz. Jak to wyszło was taktyka?
Dobra, jeszcze raz. Eo, oddychać nie mogę. O, kałach.
Oddawaj to, kurwo.
Save może, co?
Nie.
Weź to.
Ale debil. Dobra.
O, chłopie, ale zgranie.
Las plecy.
Czemu ty nie żyjesz?
Kurwa, gdzieś nie.
Kto?
Pato, pato.
I dupę.
Ja pierdolę, ale ja mam zesa.
Trochę.
Kurwa, side.
Gdzie jest drugi?
Góra?
Nie wiem, jeden na pewno side jest.
Też na site.
Nie, góra ja byłem.
No to dwóch na sajcie było, czekaj.
Góra na pewno nie.
Góra na pewno, czy...
Na pewno nie, na pewno nie.
Side i plecy możesz mieć korna.
Widzicie tego nejda? I mo sejwuję.
Nie.
Nie.
Tak.
Ale Zezik, Jezu, jak skręciłem, jakie to było dziwne, kto chce M K.
Ja chcę.
Ja chcę, ja chcę.
Pierwszy B M S.
No to...
Już Pożyczam pieniądze.
Ko, no to... N C P N C w której ręce?
Ja spierdalam.
Po coś nam da.
No co jest? Dałem mu M K i wyszedł.
A.
<laughs> No.
No to korna ma M-kę.
Bierz sobie.
Nie no. Ja mam już to.
Ty po co ja mu to dałem? Dobra, wezmę to. Już kupiłem kałacha jeszcze, kurwa Wojtek. <laughs> To jakbym mu M K wyrzuciła.
Kurwa, kurna!
Chciałem lecieć na B.